Moim dzisiejszym gościem Jan Bodakowski, portal prawy kropka p l. Na targach książki historycznej jest pan Tomasz Sommer, redaktor naczelny Najwyższego Czasu, wydawca książek z Biblioteki Wolności, krytyk Wojciecha Sumlińskiego za jego książkę o Jedwabnym.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Z zazdrości?
Nie krytyk Wojciecha Sumlińskiego, do krytyka w ogóle, do Wojciecha Sumlińskiego osobiście się w ogóle nie odnoszę, chociaż różne jego przygody inne osoby komentują. Natomiast metody pisarskiej pana Sumlińskiego. Ja jestem w ogóle bardzo zdziwiony, że po tym jak no, wyszły szczegóły tej metody pisarskiej w przypadku innych publikacji, zwłaszcza tej poprzedniej o panu Komorowskim, a jeśli ktoś nie zna szczegółów, to wystarczy wrzucić dwa słowa do internetu, Sumliński plagiat i cała metoda wyskoczy, że ktoś jeszcze w ogóle traktuje to pisarstwo poważnie. Ja też, przyznam, byłem osobą, która potraktowała to poważnie. Zajrzałem do tej najnowszej książki, no i znalazłem tam kompilację jakichś starych materiałów, połączoną z jakimiś wywiadami, nie wiadomo o czym. I jeszcze wszystko się zaczyna słowami w imię Boga Wszechmogącego.
Ale czy nie, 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 nie bierzesz pod uwagę tego, że pan Sumliński, który jest psychia-, psychologiem z wykształcenia, z praktyki, bardzo trafnie zarządza emocjami i tak skonstruował swoją książkę, żeby była ona popularna i dzięki niemu te teksty, które do tej pory czytało po kilka tysięcy osób, przeczyta kilkaset tysięcy.
Nie, dlatego, bo wszystkie te rzeczy, które tam są, już były wcześniej napisane w innych miejscach, z czego pan Sumliński nie odnotował jakby w tej publikacji, więc to jakby nic nowego tam nie ma. Natomiast oprócz tego y, powstaje problem innego rodzaju, bo ktoś powie, o, a właśnie sprawę Jedwabnego odkrył taki pan Sumliński, przedstawił to jako swoje odkrycie, a z czego znany jest pan Sumliński, to wszyscy wiemy, wystarczy wrzucić tutaj te dwa magiczne słowa Sumliński, plagiat do internetu i wyskoczy cała literatura na ten temat.
Ale on o tych odkryciach, bo ja dok-, bardzo dokładnie pis-, czytam tą książkę, piszę w takim stopniu, że e, czytałem książkę, odkryłem, miałem iluminację. To, to nie jest takie stwierdzenie, że ja tu b-, zbadałem, wykryłem. Oczywiście my możemy być poszkodowani, bo ja, Jan Bodakowski, piszę o tym od kilkunastu lat e, i oczywiście mnie to trochę denerwuje, jak ktoś pi-, pisze, o, że, że coś odkrył, o czym ja pisałem kilkanaście lat temu. Ale to jest zupełnie inna kon-, konstrukcja książki. M, y, Ty podszedłeś, em, zrobiłeś taki błąd pod-, jako naukowiec, że potraktowałeś książkę popularną jako książkę naukową.
Nie, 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 bo jednak w promocji tej książki, bo nie zaprzeczam, że pan Sumliński jest mistrzem autopromocji, chociaż no Jakby się temu lepiej przyjrzeć, to po prostu na rynku księgarskim już dawno go powinno nie być. Natomiast yy, on zapowiadał tą książkę, że on odkrywa sprawę Jedwabnego, więc ja jako osoba, która jest zainteresowana tym tematem, dlatego, bo sam razem z grupą osób szykujemy publikację naukową, stąd rozumiem ten zarzut zazdrości, tak? Ale nie, to nie będzie książka sprzedawana w Empiku i tak dalej, tylko to będzie książka o objętości tysiąca stron z milionem przypisów i tak dalej, i tak dalej. Przyznam, że mnie to zainteresowało, dlatego, bo w książkach często takich amatorów, półamatorów, regionalistów ciekawe rzeczy się znajdują. Więc nabyłem tą książkę, przejrzałem, no i przyznam, że szczęka mi opadła, no bo tam kompletnie nic nie ma. Są pewne rzeczy, które zostały, a ponieważ ja znam te wszystkie wcześniejsze publikacje dosyć szczegółowo, no to które zostały stamtąd zainspirowane, pewnie być może on teraz już uważa i nie przewala bezpośrednio, bo w poprzedniej książce przewalał bezpośrednio, teraz być może, być może to jakoś tam zmienia, ale tam widziałem też dużo niepodpisanych cytatów, no zobaczyłem coś, co mną wstrząsnęło autentycznie, że ktoś jeszcze coś takiego może dawać.
Ale to jest in... Ale,
Znaczy to jest bezczelność, to, to jest bezczelność.
ale to, to nie jest bezczelność, tylko to jest zabieg marketingowy. Jak chcesz trafić do ludzi, to konstruujesz książkę, z którą oni emocjonalnie przeżyją. On nie pisze, że odkrył w archiwum, tylko odkrywał dla siebie.
Ale nawet jeżeli robisz popularną książkę, nawet jak piszesz popularną książkę, to jednak musisz oddać sprawiedliwość tym y, osobom, z którymi się inspirujesz, tak? A przypominam, że y, począwszy od profesora Strzembosza, przez Chodakiewicza, przez Gontarczyka, przez y, Musiała, przez profesora Nowaka, no milion osób się tym zajmowało i tam to wszystko widać i jakoś te nazwiska tam się w ogóle nie pojawiają. No, jest to elementarna...
Bo on pisze o swoim odkryciu, o swoich przeżyciach emocjonalnych w poznaniu tej prawdy.
Jeżeli on by napisał książkę pod tytułem Jak ja, Sumliński, przez dwadzieścia lat nie dostrzegałem innych publikacji na rynku i w końcu je przeczytałem i rzeczywiście to mną wstrząsnęło, no to znaczy rzeczywiście taka jest ta książka. No.
Bo, bo o tym jest ta książka.
Taka jest ta książka.
O tym jest ta książka.
Tak, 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 tak.
E, przejdę, przejdę do...
No, ale sam pan przyzna, że to jest komedia troszeczkę, no.
do, do... Nie, to nie jest komedia. Po prostu e, ja zdaję sobie sprawę, że twoją książkę naukową i Chodakiewicza prze, przeczyta dwa tysiące osób, a Sumlińskiego przeczyta trzysta tysięcy, więc nawet to, że przepiszę to, co wyście pisali, co ja pisałem, co inni dziesiątki, co naukowcy pisali, co publicyści, to i tak dobrze, bo ta wiedza trafi do ludzi.
No, mam nadzieję, że ta nasza też trafi do ludzi. No oczywiście na innym poziomie troszeczkę, tak? Może.
I zmieńmy temat. Nagonka na Stanisława Michalkiewicza. Czy ta nagonka, czy wy jako Najwyższy Czas, Biblioteka Wolności, portal Najwyższego Czasu Też jesteście ofiarą takich działań, które przemocowych ze strony lewicy, które ograniczają demokrację, wolność słowa, nas dyskryminują?
No, yy, przemocowych w sensie dosłownym to nie, no ale przy, przychodzą nam na przykład yy, paczki pobraniowe z jakimiś lekami na nazwisko Stanisław Michalkiewicz i nawet yy, tam na sekretariacie u nas jedna pani zapłaciła raz sto złotych, innymi słowy zostaliśmy naciągnięci na sto złotych, a teraz powiedziałem oczywiście, żeby nie przyjmować takich paczek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast yy, no, atakują, no ale to mogą sobie atakować, trzeba się temu
Ale konkretnie, konkretnie. E, Portal, e, macie portal, który jest niezwykle dynamicznie rozwijający się, ale w pewnym momencie odebrano wam reklamy. Czy mógłbyś powiedzieć, e, na jakiej zasadzie, jakie to były straty, żeby ludzie zrozumieli, e, z czym mają do czynienia, bo to dla nich jest taki temat, e, moim zdaniem bardzo ważny, o tym, jak jest ekonomicznie wykańczane wolne słowo, wolność słowa, a ludzie sobie nie zdają z tego sprawy.
No, odebrano nam reklamy i tak zwane rozpowszechnienie przez pewnie, pewną, jakby pewne mechanizmy Google'a z powodu komentarzy, tak? Tam były komentarze, przysłano nam listę, więc musieliśmy, krótko mówiąc, skasować te komentarze, bo by nam tego nie przywrócono. No, przywrócono nam nie, na razie nie na takim poziomie, jak to było, no ale miejmy nadzieję, że do tego pobije, poziomu spo, powoli wrócimy.
Bardzo dziękujemy, czekamy na książkę Tomasza Sommera, profesor.
No to jeszcze... To, to, yy, od razu...
A jak z filmem?
Od...
Bo miał być jakiś film.
Nie, no film jest zablokowany przez PiS w tej chwili, natomiast książki to nie mogą zablokować, to jeszcze takich długich rąk nie mają, natomiast yy, no to jeszcze długie miesiące, to, także to w ogóle nie ma jakby tutaj konkurencji z tą książką, bo już się pojawił zarzut, że to ta książka ma jakoś konkurować czy coś, nie, nie, to wyjdzie najwcześniej prawdopodobnie może na przyszłe targi książki za rok, tak, może.
Dobra, bardzo dziękujemy.
Dzięki, do zobaczenia.